Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będę się bawić w troszkę taką dekoratorkę, artystkę, rzemieślniczkę, bo byłam ostatnio na zakupach do domu, czyli wiecie tam, to jest tak, że idziecie na takie zakupy z myślą, że na pewno niczego nie kupicie, a później po prostu wychodzicie z dwoma koszykami, z dwoma torbami, jak nie z dwoma wózkami. Natomiast w ogóle tak jeszcze zrobię krótką anegdotkę na wstępie, że ostatnio rozmawiałam o tym z moimi znajomymi i doszliśmy do wniosku, że to jest po prostu już chyba ten wiek, kiedy nas na przykład nie jarają em, nowe ubrania albo jakieś takie, nie wiem, nowe buty, torebki, tylko nas jarają nowe rzeczy do mieszkania. Może dobrze, że w moim mieszkaniu już powoli kończy się miejsce, no i po prostu nie będzie gdzie stawiać tych wszystkich <laughs> nowych rzeczy. No i właśnie kupiłam parę takich drobiazgów i pomyślałam, że może fajną opcją takiego trochę wyżycia się artystycznego i stworzenia po prostu czegoś takiego swojego będzie D I Y. Ja na przykład jestem osobą, która lubi robić takie prezenty D I Y, takie prezenty spersonalizowane, więc jak kogoś dobrze znam i wiem, co ta osoba lubi, to taki prezent spersonalizowany jest w ogóle zawsze największą frajdą i w ogóle później też dla tej osoby jest to duża niespodzianka. Ale wiecie, w sumie do domu tak coś dla siebie zrobić. Mam właśnie parę pomysłów, także dzisiaj będziemy to realizować. Zobaczcie, kupiłam taką najprostszą wycieraczkę, która kosztowała tam chyba jakieś dwadzieścia złotych, ale ona wygląda bardzo tak przeciętnie. No i pomyślałam, że może ja tutaj coś namaluję, coś, co sprawi, że wejście do mieszkania będzie o wiele bardziej jakieś takie, wiecie, przytulne i ciepłe. Na wstępie chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że patronem tego odcinka jest mBank, w którym ja mam konto już od dłuższego czasu i które pomaga mi prowadzić taki zrównoważony budżet domowy. Korzystam również z funkcji moich celów, dzięki którym mogę zaoszczędzić i odłożyć pieniądze na moje mniejsze i większe pragnienia, jak na przykład zakup nowych dekoracji do mieszkania. Także jest to użyteczna funkcja, którą bardzo Wam polecam, a teraz już bierzemy się za malowanie.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy.
Zabrakło mi farby, ale wydaje mi się, że mam w schowku jeszcze jakąś białą, którą malowaliśmy te ściany, także idę to sprawdzić. Dobra, no chyba tyle to mi wystarczy.
The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again?
Witam w moich skromnych progach. Niestety nie są to kwiaty od cichego wielbiciela, ale kupiłam sztuczne kwiaty, bo mam też ramki na zdjęcia i pomyślałam, że hmm, kurczę, może by te kwiatki ponaklejać tak dookoła i będzie to wyglądać tak bardzo wiosennie. No, może trochę pomyliłam pory roku, ale no, kwiaty zawsze wyglądają ładnie, także zaraz biorę się za ich przyklejanie. Mam też klej bezbarwny, także mam nadzieję, że jakoś ładnie będzie to wyglądać. To się okaże. Tak wyglądają te ramki. No i tutaj właśnie mam te kwiaty. Myślę, że czerwone i żółte damy na ramkę żółtą, a te niebieskie tutaj na ramkę zieloną.
Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
Zobaczcie, ile koloru i ile życia dodają tej białej ścianie te ramki. Jeśli chcecie ożywić swoją przestrzeń, to słuchajcie, myślę, że to jest naprawdę bardzo dobry pomysł. Tym bardziej, że są to ramki D I Y. Nikt takich nie ma, więc będziecie się wyróżniać w tłumie. W jednym sklepie znalazłam coś takiego i jak to zobaczyłam, to od razu się zainteresowałam, co to jest. Jest to kratka, którą wieszacie na ścianie, a na niej małymi spinaczami możecie przypiąć zdjęcia z Instaxa, więc w ogóle super pomysł, ale ja stwierdziłam, że może byśmy to jakoś urozmaicili. Kupiłam takie lusterko i wydaje mi się, że ono będzie super wyglądać, jak je tutaj przymocujemy. Mam jeszcze kilka gałązek sztucznych kwiatów, a przecież sztuczne kwiaty w środku mają drut, więc idealnie mogę je tutaj przymocować, trochę jak taki a la bluszcz. Znalazłam też takie kamyczki w sklepie i z nich chciałabym zrobić taką cienką ramkę. Tutaj właśnie już mam taki a la szablon. Dobra, ja nie gadam, tylko robię i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
The feeling is all gone. The feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you Me.
Muszę Wam powiedzieć, że ja aż sama nie spodziewałam się, że to lustro wyjdzie aż takie ładne, bo efekt jest po prostu zachwycający. Postawiłam to lusterko u siebie w sypialni i naprawdę wygląda to fantastycznie. Zostało mi dużo tych kamyczków i w ogóle tego pomysłu nie miałam w planach, ale kupiłam ostatnio takie mini słoiczki i pomyślałam, że może fajnie byłoby z nich zrobić um, takie jakby świeczniki. One tak wyglądają. No i tutaj właśnie mam jeszcze podgrzewacze i te kamyczki.
Wait, hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it.
Kolejny etap bawienia się przeze mnie w malarkę. Tym razem będę malować doniczkę. Robię po prostu jakieś takie ciapki i mam nadzieję, że po prostu coś z tego ostatecznie wyjdzie. O, sama siebie też właśnie umalowałam. Wyobraźmy sobie, że ja byłabym takim artystycznym człowiekiem, artystyczną duszą, no to przecież tutaj tak z połowa tego mieszkania byłaby podobnie pomalowana. Tak wygląda moja artystyczna doniczka z bazylią. No ja nie byłam nigdy dobra w malowaniu i to Wam potwierdzi każdy mój nauczyciel plastyki, ale wydaje mi się, że nawet takie ciapki wyglądają całkiem fajnie i przynajmniej ta doniczka już nie jest taka nudna, biała. Muszę Wam powiedzieć, że ja się naprawdę bardzo dobrze bawiłam, robiąc te wszystkie rzeczy, także może, nie wiem, takie robótki ręczne staną się moim nowym hobby. I wiecie, najlepsze jest to, że to wcale nie są kosztowne zmiany, nie trzeba nie wiadomo ilu pieniędzy, aby odnowić lub odświeżyć pokój czy mieszkanie. Tak naprawdę jedyne, czego potrzebujecie, to kreatywność, pomysłowość, dostęp do internetu, bo sporo inspiracji można znaleźć właśnie w internecie. Jeszcze może Wam się przydać odrobina czasu, bo zazwyczaj sporo trzeba czekać, aż wyschnie jakaś farba czy klej. Ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Okej, dzięki śliczne za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że się Wam spodobał i że być może kogoś z Was zainspirowałam do jakichś zmian w Waszym otoczeniu. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji i komentarzu. Pokazałam to na odwrót, ale nieważne. I widzimy się już niedługo ponownie w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia i cześć!